Cześć wszystkim, mam nadzieję, że film Wam się podobał. Dostałem też parę fajnych prywatnych wiadomości, że, że powinienem więcej czegoś takiego nagrywać. Słuchajcie, może się będę powtarzał, ale nagrywam to sam. Mogę też nie pamiętać, wybaczcie. Po prostu to jest za dużo jak na jednego człowieka, moim zdaniem. Praca, renowacja, kręcenie, składanie i tak dalej, i tak dalej. No nie jest to łatwe. Ale o co, o co, co chciałbym Wam teraz po- pokazać. Ten taki nalot, który tutaj jest, widzicie, to nie jest, to nie jest jakaś tam rdza, to jest zakurz z podkładu miedzianego, który się powinno stosować przy e, spawaniu, żeby miejsce wokół spawu było zabezpieczone. Tutaj będziemy spawać te pukle. E, I znowu e, warto zwrócić uwagę, słuchajcie, przy renowacjach na tego typu miejsca. Ja pokażę Wam jeszcze na filmiku, który tutaj wkleję w tą część, jak, jaka była, jaki był przykład, znaczy jaka była sytuacja przy poprzednich nadkolach. Tam w ogóle nic nie było widać, a po odsłonięciu zabezpieczenia była rdza i musieliśmy wyciąć całkowicie te śruby i spawać nowe. Pokażę Wam. No i tutaj zostawiłem jedno miejsce, żeby Wam właśnie pokazać, o co chodzi z takimi zabezpieczeniami. Oczywiście to wszystko już jest przygotowane, nie jest to myte żadnym karcherem, bo to by był chyba jakiś samobój. Nawet po położeniu podkładu epoksydowego e, mogłaby ta woda gdzieś spenetrować tutaj nam jakieś miejsce i, i, i wystąpiłaby jakaś korozja. Dlatego czyścimy to wszystko szczotka, wiertarka, później to odtłuścimy ładnie przed położeniem epoksydu i zabezpieczenia. Ja zabieram się, zabieram się do pracy yy, i będę Wam dalej kręcił to, co, to, co robimy tutaj przy renowacji naszego W sto dwadzieścia cztery w wersji coupe. Mamy mocowanie nadkola i teraz gdybyśmy tam nie zajrzeli, a wygląda całkowicie normalne, normalnie. Zobaczcie, co tam jest. Wyglądało niewinnie, wyglądało dobrze. Kiedy nie ma części zamiennych, trzeba improwizować. Witam ponownie. Kolejny taki spontaniczny filmik do całości. Tam czyścimy tunel na rdzy.
Tam już też mam wszystko poczyszczone, przygotowane. Słuchajcie. I teraz jeszcze tutaj przegląd podwozia. Ten kawałek już oczyściłem, ale przestałem, żeby nagrać ten film. Kiedy widzicie takie przecięcie na zabezpieczeniu, mówię to do tych, którzy kochają samochody i dbają o swoje samochody, czy też w przyszłości będą też chcieli, chcieli, nie wiem, przeprowadzić jakieś renowacje, kupić jakiś samochód. Zwracajcie na takie rzeczy uwagę, dlatego że przeważnie przy takich nacięciach wilgoć się dostaje się do środka i po takim, naprawdę to było cienkie, takie bardzo takie niewidoczne, cienkie nacięcie, pod tym kryje się niespodzianka. Zaraz to doszlifuję do końca i pokażę Wam, co tam odkryliśmy. Muszę, że za parę lat byłaby, byłaby dziura. Cześć, to kolejna część do, do materiałów. Yy, połączymy to z czymś. Słuchajcie, podłużnica, hak. No, jeżeli się bawimy w jakieś tam renowacje, jest na to budżet, bo yy, no, renowacje mogą być bardzo różne, tak? W zależności od tego, jaki jest budżet na samochód. Można coś, yy, można coś zrobić za pięćdziesiąt tysięcy i wiem, że można coś zrobić nawet i za sto tysięcy. Tego są przykłady różne renowacje na, nawet na YouTubie, które możemy oglądać. Tutaj niestety jest, jest duża korozja. Tutaj jest duża korozja. Musimy to, musimy na pewno ten hak yy, zdemontować, odciąć, doszlifować to, ewentualnie wypiaskować piaskarką syfonową i zobaczyć, co tam się kryje. Jest to dosyć chyba gruba blacha, więc może się to uratuje. Jak nie, no to będzie trzeba to wyciąć i wstawić kawałek, drugi kawałek, żeby to miało ręce i nogi. Słuchajcie, hak musieliśmy jednak odciąć, żeby tutaj dokładnie dojść do wszystkiego. No i nie wygląda to za dobrze. Zaraz zaczniemy to czyścić i zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Jesteśmy ponownie. Yy, więc tak, oczyściliśmy tutaj to wszystko. To jest dosyć duże wgłębienie. Yy, zobaczymy. Posmarujemy to jeszcze chemią, potraktujemy. Tutaj mi się najbardziej to nie podoba, bo tam może iść rdza, tym bardziej, że ten kawałek tutaj jest naprawdę, ma dużo takich porów. Generalnie szkoda tego wszystkiego rozwiercać, bo naprawdę to jest wszystko zdrowe, zdrowe, ale myślę, że tutaj pod tą blachą będzie coś się działo. Pytanie brzmi, czy uda nam się do tego dojść i zatrzymać ten proces korozji. No bo szkoda by było to, to wszystko rozwiercać i, i naprawiać. Naprawdę nie wygląda to źle. Są to jakieś czarne punkty, ale bez przesady. Wyczyścimy to jeszcze, doczyścimy szczotkami, chemią. I powinno to wytrzymać. Najbardziej się boję o to, co tam jest pod spodem, bo tutaj było bardzo, bardzo dużo yy, takiego nalotu rdzy. Yy, dobra, to jest pierwsza sprawa. I teraz jeszcze posłuchajcie, jeszcze dla tych, którzy kiedyś będą się chcieli bawić w renowację sto dwadzieścia cztery. Renowacja renowacji nigdy nie będzie równa. Yy, Fajnie by było wyrzucić ten motor, zrobić całą komorę silnika, pogalwanizować wszystko, co się da i złożyć z tego naprawdę taki fajny showcar. Wózek w tym sto dwadzieścia cztery nie jest odkręcany. Tutaj poczyściłem. Zobaczcie, jest dużo rdzy. Tak, jest tak. Tutaj, może z tej strony. Tu jest rdza i zobaczcie, tutaj właśnie już poczyściłem. To będzie na wylot, na bank. Jak tutaj to przeszło, to tutaj się już tego nie da się oczyścić. To są żery na wylot. Generalnie to powinno się wyspawać i spawać, odwiercić, wygiąć, spawać tutaj ten kawałek nowy. Yy, pukiel. Nie wiem, czy tutaj dojdziemy, zerwiemy tą mastykę. Ciekawe, co tam jest pod tym puklem. Jak będzie dziura, to on jest też do rozwiercenia, do wywalenia. No, w zajebistym stanie jest ten samochód, ale niestety mm, no, te wszystkie bolączki, które są sto dwadzieścia cztery, to tutaj się już po prostu zaczęły, tak? I jakiś czas trwają. Dlatego większość z nich jest bardzo mocno pogniła. Trzeba to wszystko tutaj wspawać, robić, robić. Tutaj są po prostu tego początki. Tylko że żeby to zabezpieczyć na kolejne e, kilkadziesiąt lat, e, no to niestety no, powinno się to mm, rozwiercić, dojść. No zobaczymy, tutaj jeszcze e, jestem dobrej myśli. E, rozwalimy tą mastykę, zobaczymy, czy da, da się tam dojść, zobaczymy, jak to głęboko siedzi i zobaczymy, co tam jest pod tą mastyką. Tutaj też jest korozja. E, też jest na wylot. To jest spaw, zgrzew, po prostu ten zgrzew puścił, nie było zabezpieczone dobrze i, i poszło wszystko. Także wysyłamy film do Rafała, żeby się trochę pomartwił razem z nami. No nie wiem, będziemy myśleć, co z tym tematem dalej zrobić. W pierwszym filmie mówiłem o tym, że trzeba przy renowacji być dociekliwym. Zobaczcie, usunęliśmy mastykę. Niestety ta korozja jest tutaj.
Ona jest mocno zaangażowana. Może też nie tak mocno jak wygląda, ale nie ma dojścia. Niestety musimy rozwiercić ten pukiel. Czyli znowu się robi z tego niekończąca się opowieść. W środku dorobiłem, <laughs> zrobiłem takie coś e, i trochę tam poczyściłem. Zaraz tam pędzelkiem wysmaruję chemią. To jest tak gruba blacha, że, że o to co się w ogóle nie martwię. Yy, chemią to, chemią to trochę zneutralizujemy, wyżremy. Później to zabezpieczymy forszem, pędzelek, epoksyd i przytrzyma to na pewno tego Mercedesa. Martwię się tylko tym puklem. Yy, nie no, jak mamy coś robić, to róbmy porządnie, więc yy, to jest do, do rozwiercenia. Więc tak, bawiłem się tutaj tą częścią nadwozia, podłużnicą i teraz tak, tutaj no to jest od zgrzewu, jest na wylot, są pory. Spróbujemy też jeszcze może spawarką potraktować, może wypali tą rdzę i zaleję ją drutem spawalniczym. Słuchajcie, wszystkie takie miejsca odkryłem i potraktowałem to chemią. Tutaj już się gotuje. Tutaj tak samo. Jest to troszeczkę inna chemia niż Forge. Może tutaj się wspomogę. Wspomogę się tutaj instrukcją. Środek roztwarza stechiometryczne tlenki oraz wodorotlenki żelaza. Fajnie wypala tą rdzę, czy ją neutralizuje. Później to wyczyścimy. Podkład. I mamy nadzieję, że to wszystko wytrzyma. Natomiast jeżeli chodzi o <clears throat> tutaj środek, środek tego kielicha, też tam potraktowaliśmy to chemią, są tam czarne plamy, także jakaś tam reakcja zachodzi. Tutaj reakcja też zachodzi, natomiast pukiel jest do, no, do rozwiercenia. Trzeba się tym porządnie zająć. No, to chyba będzie ostatni materiał do kolejnego filmu. A w kolejnym, w kolejnym na pewno pokażemy ten pukiel. No i coś tam jeszcze. Do następnego.